Honorowych, pana starostę powiatu zawierciańskiego, pana Gabriela Dorsa, który będzie wręczał nagrody najszybszym zawodnikom na każdym dystansie. Zapraszam panią Iwonę Kuźniak, także z powiatu zawierciańskiego, ze starostwa. I zapraszam Witka Leśniaka, który jest, jak widzicie, w stroju szlacheckim ze szlachty skarżyckiej. Zapraszam tutaj Państwa. Może oddam głos na początek tutaj panu staroście i za chwilę poprosimy najszybszych zawodników z każdego dystansu.
Ja tylko króciutko chciałem podziękować właśnie organizatorom, bo taka inicjatywa nie tylko daje możliwość konkurencji i zawodów sportowych, ale również promowania naszej gminy i naszej Jury, naszego powiatu. Za to właśnie dziękuję, a teraz już proszę przystąpmy do ceremonii.
Dobrze, ja chciałam też podziękować jeszcze tutaj wszystkim naszym patronom honorowym, czyli właśnie panu staroście, panu prezydentowi Zawiercia Łukaszowi Konarskiemu. Chciałam także podziękować Związkowi Gmin Jurajskich, którzy też objął patronatem to wydarzenie, więc bardzo dziękujemy. I co? Zapraszamy pierwsze osoby. Najpierw poprosimy dystans na 6 kilometrów. I poprosimy panią, która zajęła trzecie miejsce, panią Alicję Harazim. Tak, zapraszamy na trzecie podium, tak. Zapraszamy panią Sonię Kleiner na drugim miejscu na 6 kilometrów. I zapraszamy pierwsze miejsce na dystansie 6 kilometrów zajęła pani Karolina Szumara-Rybczyńska. Gratulacje! Chwila dla fotoreporterów.
Chodźmy.
O tak, wspólne zdjęcie musi być.
Nie biegłem, ale wtedy.
Pięknie. Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz gromkie brawa, proszę Państwa. Większość tutaj sobie siedziała i odpoczywała na tych wygodnych ławeczkach, a tutaj panie, nie tylko te, które zwyciężyły, ale wszyscy uczestnicy naprawdę się musieli zmęczyć, żeby pokonać ten dystans. A teraz zapraszamy panów i na miejscu trzecim zapraszamy pana Grzegorza Ziemiańskiego. Pan Grzegorz Ziemiański, zapraszamy. Drugie miejsce dla pana Michała Króla. Wiemy tutaj z tajnych informacji, że on sam daje wycisk różnym zawodnikom, między innymi z naszej ekipy. Natomiast dzisiaj sam się postarał i proszę, jak mu dobrze poszło. Aż drugie miejsce, proszę. I pierwsze miejsce dla pana Norberta Rozmusa. Zapraszamy. Tak, wspólne zdjęcie, zapraszamy. Młodzi biegacze też już są z tatą, też im będzie dawał wycisk. Dobrze, dziękujemy bardzo. I zapraszamy teraz. Brawo, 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 halo. Ja wiem, że jest gorąco i nic się nie chce, ale spróbujmy. Mamy dystans 15 kilometrów i zapraszamy trzy najszybsze kobiety. Na miejscu trzecim pani Anna Przybył.
Ania, Ania.
Miejsce drugie dla pani Anny Święch. Zapraszamy.
I pierwsze miejsce na dystansie 15 km dla pani Katarzyny Gajdy. Zapraszamy. I chwila dla fotoreporterów. Zapraszamy do zdjęcia. Świetnie, dziękujemy. Myślę, że już kilka ujęć pięknych jest. I teraz zapraszamy panów także na dystansie 15 km. Miejsce trzecie dla pana Kamila Wrzyszcza. Miejsce drugie dla pana Oskara Pągowskiego. Pan Oskar wybiegał drugie miejsce na dystansie 15 km. I miejsce pierwsze dla pana Artura Konrada. Pierwsze miejsce, zapraszamy.
Nie w tym momencie.
Mamy zdjęcia, piękne ujęcia. Dziękujemy bardzo. I proszę Państwa, mamy dystans 25 km. I dla miejsce trzecie dla pani Pauliny Grumbianin. Zapraszamy. I zapraszamy na podium na miejsce drugie panią Marcelinę Jakubczyk. Marcelę, przepraszam bardzo.
Tak, i jako pierwszą zawodniczkę zobaczyliśmy na mecie panią Agnieszkę Jeż na 25 km. Na każdym dystansie myślę, dzisiaj była naprawdę ciężka walka przy tym słońcu i warunkach. A 25 km to już wyzwanie naprawdę poważne. Gratulacje. Oklaski zapraszam na oklaski. Dziękujemy.
Brawo, Aga! Brawo, brawo.
I zapraszam panów najszybszych na tym najdłuższym dystansie. Miejsce trzecie, pan Maciej Garnowski. Na miejsce drugie na podium zapraszam pana Michała Suchana. Michał Suchan. Tak, tak, dobrze państwu idzie. Oklaski poprosimy. Tak, tak. I miejsce pierwsze na tym najdłuższym dystansie dla pana Dawida Gałuszki.